trzysta osiemdziesiąt dwa.
Siema, siema.
Siema, siema. Ej, ogólnie szósty raz czy szósty raz chyba wygra.
Au.
<laughs> Nie chwaląc się.
To kart nie mam?
Coś się coś, po, coś, coś potrafię.
Absurd.
Nie, po prostu jak tobie daje, jak tobie daje plus dwa, to ty nie możesz nic zrobić, tylko skontrować możesz tw- tym plus dwa i tyle.
To się coś potrafi. Tym samym kolorem.
Nie, ty po prostu tym plus dwa tylko możesz skontrować, a niczym innym nie możesz.
Aha.
No, przy, przy tym plus dwa mówię, nie?
A, to, a innym kolorem możesz też?
Nie. Czy innym kolorem plus dwa tak.
Aha. A myślałem, że...
Jakimkolwiek plus dwa.
No dobra, rozumiem, ale... Wydawało mi się właśnie, że nie mogłem.
Po prostu do, dobiera ci i przechodzi załóżmy na Kamila wtedy tak przeszło.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
No czemu?
No dobre.
Proszę, Wiktor.
O ku... O ty!
Może żebyś wygrał chociaż. <laughs> Kamilus, ale masz kartę.
Bo, bo, bo...
O, co, sam grasz? Bądź w porządku.
No, nie rób sobie jajec.
O, dzięki.
Nie bądź, bądź w porządku, no. Nie pamiętam, co Ajsi miał. Totalnie.
Ja mam gówno ogólnie.
Wiedziałem. Nie masz niebieskiej?
Kurwa.
Ty kur...
Dobrze, dobrze, bo mi zabrał z powrotem.
Ty kurwy.
Wiem, wiem. Pomyśliłem. <laughs> Ej, tam była jeszcze jedna? Bez sensu.
Czemu nikt nie... A czemu nikt nie chce moich kart wziąć? Ja mam...
O nie, Wiktor ma żółty, że...
Ja, ja mam...
Oj, no.
Ja mam syfiaste.
Dzięki.
Kurde, Wiktor.
Ej, dawaj to.
<laughs>
Samo chciałem zrobić.
<laughs>
<laughs> Ale kurczę, jaka ciężka zagrywka.
Ej, no ale weź ty się uspokój, dobra? Cię zaraz challenge'uję.
Nie no, kart nie mogę. Proszę.
Żryj.
Fajnie, że kliknąłem przed tym, nie? Ta gra jest losowa, mi się wydaje.
Co?
O, jak chuj.
<laughs>
To były moje karty dlatego, dobra, elo, elo.
To jest.